Widzowie, dzisiaj sobie zagramy w D L S dwadzieścia pięć, tak to się nazywa. Czekajcie, bo ja sam muszę zjaśnić. Okej. Tak ogólnie się nazywa, to jest ta gra. Może niektórzy widzowie ją mają. A już przyciszam, już przyciszam. No, ogólnie nie pytajcie, dlaczego nazwałem swoją drużynę Szalka. Nie, nie pytajcie czemu. Okej, bo mi się to ścina. Nie pytajcie, czemu nazwałem Szalka. Ale okej. A my tu musimy dokończyć mecz. Bo mamy do dokończenia. To od razu już.
That was the first shot today.
Dobra.
They'll hope they can do better later on.
Okej.
Headed upfield.
Adams. Richards. Podaje, a i źle podał.
Throw in taken short.
Okej. Wyrzut z autu. O Jezus, zły odbiór. Dobry odbiór, ale szkoda, że na aut.
A careless pass there.
Ojoj. O! Adams!
Adams shoots.
O Jezus.
The finish was just off there and it's wide.
Dobra, nic się nie stało. W ogóle czekajcie, my gramy tak u siebie w lidze.
And their first shot of the day is off target.
W lidze gramy. W ogóle my już wy-, m-, tą drużyną wygraliśmy siedem, bo to jest mój pierwszy odcinek z tej gry.
He steps up to steal the ball.
Nie?
Owusu with the ball.
To jest mój pierwszy odcinek z tej gry. No i ogólnie moja drużyna ma-, wygra-, wygrała siedem pucharów, nie?
Here's Traore. He misjudged the pass.
Ma siedem pucharów na koncie. Ojoj, nie wychodź! Oj, żeż ty frajer. Musi-, musiał wybić. Nie wybijaj, a chociaż ty być mądry.
Oh, that pass could have been better.
Ja pier... Ojoj, baka. Czemu ten bramkarz się nie wraca?
He tries something special.
No i chuj. I straciliśmy bramkę przez tego chuja.
Keeper didn't even see the ball. Fantastic goal. And the deadlock's broken. How will the other team respond?
No debil, no. Chuj ty wychodziłeś.
An expert tackle.
Jest! Dobra, mamy piłkę. Podaj.
He comes forward with the ball.
Podanie do Adamsa.
That's offside by the slimmest of margins.
Ja pierdolę.
Let's have a look at that one again.
No jak to możliwe? Że niby spalony.
A misplaced pass.
Kurde! Widzowie, co to ma być?
He got that all wrong.
Oszo.
Oh, the player felt that one.
Kurde.
Oh, he'll have to watch himself.
Żółtą dostał.
He's received a booking.
Brawo! Brawo, debilu. A tak w ogóle, jakby wbijecie sto subów,
Oh, that's a poor pass. He's on the move.
to pokazuję twarz. Ale to na sto subów.
Now, this could be costly.
Ło!
Here's the shot.
Ale piękna bramka na wyrównanie!
Oh, look at their celebrations. What a goal.
Igor Jezus.
And he's found the back of the net. What a great goal.
Piękna bramka. No a ty się ciesz.
Oh, we need to see that goal again.
Gub. De Gea. Bramkarz. Dobra, ile było? dwadzieścia jeden metrów. sześćdziesiąt jeden na godzinę. No ja raz strzeliłem z trzydziestu metrów. trzydzieści i pół. No i piękna brameczka. Okej, lecimy tu. Dobra, half time.
Players go into the changing rooms. It's one one.
Half time.
Both teams have cancelled each other out.
Dobra, przepraszam za reklamy. No dobra, już jestem, bo miałem reklamę, a nie chciałem wam przerywać. Dobra, Adamsa musimy zmienić, bo ma kondycję zwolnioną totalnie. Uff. Yy. Czekajcie. Okej. Dobra, czterech piłkarzy weszło.
This team have made changes. It looks like they're really going for it in the second half.
Już nagrywa się ten odcinek. Czekajcie.
He's got control of the ball.
Czekajcie, to, to się nagrywa.
He's racing ahead with the ball.
Dobra.
The referee calls play back for an offside.
Dobra, to się nagrywa.
And I'm not so sure about that one.
Bo chciałem się upewnić, widzowie, czy to się nagrywa.
Let's see how close it was. Good interception.
Ok, ok, ok.
Passed well. And he hits it.
O! Oj, prawie.
He just couldn't keep it down.
Za wysoko.
Well, he just couldn't hit the target. The ball went sailing over the bar.
Okej. No, strzał za mocny. Ale chociaż, chociaż jakiś strzał, nie?
Keeper sends it long.
Dobra. Aha, ale złe podanie.
Careless pass there.
Totalnie. Wow! Jak on ma na... na a, Perin.
Now it's Diomande.
Wusu, Perin.
He's in control.
Nie!
He's taking the ball out wide.
Dobra, wywal.
He misjudged the pass.
No i
Oh, we can't have any complaints there.
żółta karteczka da, dla Portilli.
It's a yellow card. It looks hurt.
A Perin ma kontuzję.
The fans hope he can continue.
Okej.
It looks like he's taking off their best player today.
No to się nabawiliśmy. Żółte kartki.
Maybe it's time to save him for future games. Well, after that injury, they're making a change.
No Perin schodzi ledwo co z boiska.
Just a single substitution here. What impact will he have?
Okej.
He's charging down the wing.
Wywal.
Mendes wins the ball.
Dobrze. Znaczy nie wywal, tylko podaj. Dobra.
An accurate pass.
Okej.
The defence were caught out, and now he's through on goal.
Leci sam na sam
Simply messing about there, clean finish.
Jest, gol. dwa do jednego.
A goal from the substitute.
sześćdziesiąta ósma minuta.
Bringing him on was surely the right decision.
Czy mają szansę oni to odrobić?
Let's take a closer look at that goal now.
No nie wiem. Znaczy, no nie wiem, no. Mogą odrobić. Będzie dwa dwa. Chociaż nie chciałbym tego.
Now it's Diomande.
Dobra, odbieramy im. Okej, leci znowu sam na sam, ale...
Great dribbling.
Podaję do Richardza.
What a volley!
Richards!
Keeps the volley out.
Leon broni. Jest na posterunku bramkarz.
A close lead here, but the losing team can still salvage a point as they look threatening on the attack.
Nie wybijaj. Ty lepiej nie wychodzisz. No nie, no. Nie, spalony. No wiedziałem.
Oh, he's well offside.
On sz-, no du ogromny spalony. Mega, mega spalony normalnie.
Oh, that pass could have been better.
Baka.
Misplaced pass.
O Jezu, serio, ty tak źle podajesz. Nie możesz być w ogóle na boisku. Okej.
Good ball control.
No to dajmy im jeszcze.
Oh, that's a poor pass.
Na serio musiałeś go sfaulować.
He comes forward with the ball.
Jest!
That's a bit cynical, really.
Free kick.
It's going to be a free kick.
Aha, no. Idealnie się złożyło. Dobra, no to czterdzieści metrów to ja wolę podać, nie strzelać.
Not going easy on the opposition today.
Turaj, Turaj!
They're hungry for more.
Strzela!
He has a crack from distance.
Aj, nie, to była wrzutka!
That shot was miles off.
To była wrzutka.
A really bad effort. The manager will be fuming. They've got to do better from there.
Tylko że trochę mu nie wyszła ta wrzutka. Mhm. Mega mu nie wyszła, ale wygrywamy dwa jeden.
They keep hammering the opposition in search of more goals.
Nie no, już druga żółta kartka, brawo Benjamin. Znaczy ja na niego mówię Benjamin.
A strong tackle.
One, no. Strzał!
What an opportunity!
I gol! trzy do jednego!
He's done it. He's scored right at the end.
Jeszcze w ostatnich minutach trzy do jednego.
Their opponents can't come back from this.
Piękna bramka.
He's scored a brace. A great goal there. Here's how he found the net.
Asysta od Richardza. Piękna bramka. No. Ładna, ładna.
And there's the full-time whistle.
I full time.
The match has finished three one. What a great performance he's put in.
Okej.
He fully deserves to be named player of the match.
Okay. Piłkarz meczu. Okej, piłkarz meczu. Widzowie. Dobra, my teraz będziemy grać w Global Challenge Cup. A my musimy sobie ich... O, co mamy?
Francesca. A... Okej. A tu co? No specjal. Plus pięć procent, dziesięć procent. Dobra, Mendes. No ich tam sobie ulepszamy. Portilla, Jesus. Adams jest cały, bo on weszedł tak w drugiej połowie może. Richards, okej. Na ławce wszyscy chyba są, nie. Ten, ten to w ogóle nie gra. Ale może mu dam szansę. Okej.
As long as I'm there with you, I said,
Może mu dam szansę, bo on... Było siedem sezonów, teraz ósmy jest. On przez siedem lat nie grał. Oczywiście w tej grze, nie? Widzowie.
The fans take their seats. The ref is moments away from starting the game.
On przez siedem lat nigdy nie weszedł na boisko. No ale to będzie rezerwowy w razie W kontuzji, nie?
They've gone for three five. It's the good old four four two formation today. A balanced lineup bolstered by a strike partnership up front.
No widzicie, tam było siedem takie, nie?
Referee gets this match underway.
To siedem pucharów wygranych. W lidze.
Mendes.
O, ale go zrobił!
He's found an opening, and it's in off the woodwork.
Oj, oj, ale piękna bramka!
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that will give them some momentum for another goal.
Rioja, Rioja, Rioja. No nie umiem tego wypowie- wypowiedzieć.
Let's have a look at that one again.
Ale piękną wrzutkę mu dał, a ten to normalnie strzelił od poprzeczki. Tak? To było od poprzeczki? No chyba tak. Tak, od poprzeczki. A tak minimalnie w górę i by była poprzeczka i nic z tego.
Frankowski with the ball.
Frankowski. Okej. Podaj mu tu, okej.
Makes the pass.
Rioja. O, ajaj, za, za ten. Ym.
And back to the goalkeeper.
Dobra, już nieważne. Okej, odzyskaliśmy piłkę.
He's lobbed the keeper. Good save.
Ojowi.
It was heading goalwards.
Jaka wrzutka. To była za mocna. Nie, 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 cofaj się.
A long distance pass.
No aha. Myślałem, że lepiej to rozegrasz, ale okej. Ale wybicie.
He showed a bit too much to the opposition there.
Okej. A i myślałem, że to będzie do Richardsa.
Finds his teammate.
Rioja. Podanie do Adamsa.
Here's Adam.
Adams. Adams daje do Ajani.
Is this a goal?
Portilla. I prawie strzelił.
There was way too much power on that shot.
Blisko. Portilla blisko był.
Well, let's take another look at that effort on goal.
Zobaczcie, no blisko był, nie? Bardzo blisko bramki był ten strzał.
A short pass from the keeper.
That's good link-up play.
Haves. Dobra. Ar Arzani odebrał, ale stracił już szybko.
He's charging down the wing. That's great determination.
O, podanie do bramkarza, gra na czas. Okej, Richards.
Not a good decision there. This could cost his team.
Adams.
Is this a goal?
I gol!
Took his chance.
Adams trafił do bramki drugi raz chyba.
Great play. He battled hard and has been rewarded with his first goal of the game.
Chyba drugi raz. Nie, wcześniej trafił Mendes.
Let's take a closer look at that goal now.
Który to trafił wcześniej? Roy, Rioja. Albo... Nie wiem, już nie pamiętam, kto to wcześniej... No, no, Rioja.
He's on the move.
Igor Jesus odebrał piłkę. Podanie do Rioi.
He's darting forward, using the width of the pitch.
Ja. Adams. Ajaj, nie wyszło. A to było od swojego. Ale w sumie no. Okej. Okay. Richard. O Jezus, złe podanie.
There's a two nil deficit at half-time, but that can all change in the second half.
Dobra, teraz będziemy robić zmiany, chociaż wygrywamy dwa do zera. Przepraszam za reklamy. Dobra, już jestem, bo reklamy miałem, a nie chciałem, żebyście oglądali.
They've made just one change for the second half.
Okej, lecimy z tym.
Frankowski with the ball.
Frankowski.
Daj no mi tę pudrę.
That one has gone.
Czekajcie, widzowie. Bo na chwilę musiałem przerwać. Okej, tu już się znajdujemy.
A careless pass there.
Oj, wyszedł na aut. Van Wegenach. Jones.
Oh, that pass could have been better.
Podanie do Aja.
A misplaced pass.
Dobra, zmiana automatyczna. Mieliśmy robić zmiany, ale nie zrobiłem.
He's running at the opposition.
Adams. Adams, Adams podaje do Richardsa.
He's confident on the ball. A great move. He's clean through.
Richard strzela. I piękna bramka na trzy do zera.
Surely a goal is coming.
No ładna brameczka.
That was really well taken. Here's how they did it.
Okej.
And the manager's making a change here.
Okej. Lecimy tym meczem.
Medina.
Może będzie cztery zero. O, ale wiało.
Nice pass. He got that all wrong.
Je, prawie go sfaulował. Tak nie można.
Dribbles with the ball. A golden chance.
Łojojo.
A fingertip save.
O, ale obrona.
Oh, easy decision here.
Okej, goal kick.
It's a goal kick.
Goal kick.
Czyli wybicie od bramki. Okej, Adams, Adams.
He's moving it around.
Oleż go zrobił.
Richards.
Adams. Adams. I Richards teraz.
Here's his chance.
I podanie do Adamsa. Wrzutka, ale nie wyszła.
Oh, that's a poor pass. Time for a fresh pair of legs here then.
Mendy wejdzie.
And the manager's making a change here.
Richard zejdzie za Benjamina.
With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
No dobra. Okej, Benjamin już ma akcję.
Samba gets the ball.
Ale nie wyszło. Okej.
They're second best today, but can they rally and grab a consolation goal?
Okej, Adams, Adams, sytuacja.
Here's Adams. What an opportunity!
Ale strzał.
Great reflexes from the keeper. He can't quite believe it, nor can his teammates.
I dobija
He's put it in his own net. Well, they're few and far between these days, but this own goal here is a real howler.
obrońca drużyny z Lens. Niestety.
Let's hope the player can pick himself up after this one.
Chciał wybić, ale cztery zero i jeden samobój. Ale strzał piękny był. Ale no. Ale trafił w słupek.
It's time to replenish their energy levels, so some new players are coming on.
Bramkarz wybronił, a ten dobił.
So this player will come off and a new one will take to the pitch.
Dobra, my mamy zmian-, zmianę w obronie. Ale to przez kondycję, nie przez grę w obronie.
He's darting forward. He's putting in a player of the match performance.
Dobra, Adams, Adams, czy on to... Ojoj, chciał zrobić wrzutkę, ale będziemy mieć corner.
That's gone out for a corner.
I rzut rożny.
And that one swung into the box.
Ojoj. Dobra, robimy chyba strzał. Dobra, Mendes, Mendes, ajaj.
Mendes. Surely now! Great reflexes.
Bram, Samba, bramkarz obronił.
He reacted to that long distance shot. Good interception.
Ojoj, to już nie będzie. Nie, to nie będzie.
He misjudged the pass.
Jeszcze parę minut zostało.
Time for a fresh player to enter the fray.
Okej. Okej, Mendes.
Adam shoots.
Oj, zblokowany strzał.
Great block by the defender.
I full time.
They thrashed their opponents today.
Koniec meczu.
four nil, a stunning victory.
cztery zero ponad wygrali mecz. No.
A true captain's performance today, and he has stood out from the crowd.
No i piłkarz meczu Adams idzie na konferencję, czy jakoś tak, no. Na wywiad, na wywiad. Okej. Więc widzowie, to będzie dzisiaj na tyle. I pa- o, pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu i napiszcie w komentarzach, co byście jeszcze chcieli, żebym nagrał odcinek z tego. I pa.
I get a good feeling.
No pa.